Cześć Wam, z tej strony Cerber. Chcę Wam pokazać bitewkę czołgiem lekkim A dwadzieścia czwartego tieru. I bitewka jest o tyle unikalna, że mocno powyżej przeciętnej wynik W N osiem na niej i jest to szósta bitwa pod względem expa na serwerze, na tym pojeździe oczywiście. No i co, zaczynamy. Zacznijmy może od spojrzenia na X V M A, czyli drużyny mamy powiedzmy bardzo wyrównane. Szansa na zwycięstwo sześćdziesiąt trzy procent, przeciwnicy mają sto H P więcej. No i od czego tutaj zaczynamy? No przede wszystkim od, od spota. Wcześniej poinformowałem graczy z mojego teamu, w które miejsce jadę na, na spota. Jadę na najbardziej znaną miejscówkę na tej mapie, zresztą na miejscówkę, która zapewnia najwyższe rezultaty spotowania w całej grze. Czyli standardowo na F pięć wjeżdżam sobie w krzaczek, standardowo myk, no upchnięty jestem w krzaczku tak jak trzeba. No i co? No i wyświeciło się osiem pojazdów drużyny przeciwnej, ale tak naprawdę mój team nie bardzo jest skory do, do strzelania z nich, więc staram się wybrać te pojazdy, których zasięg widzenia będzie zdecydowanie mniejszy niż mój i lekko sobie je tam po, poobijać, czyli tak jak mówię, no zobaczyłem, które pojazdy mają, mają słabszy zasięg widzenia i są w nich jeszcze słabsi gracze, więc można wnioskować, że nie będą mieli w nich założonych bardzo dobrych modułów oraz załogi też będą raczej przeciętne. No i co? Mamy <clears throat> pierwszego fraga, czyli T dziewięćdziesiąt pięć, który, który padł i w drużynie przeciwnej tam jest Herzer, czyli najgroźniejszy mój rywal. Tu D W dwa, przerzuciłem na Golda, bo skontowaną może być ciężko przebić, ale widzę, że artyleria ją zdjęła. O, ten, ten Herzer zdecydowanie to jest pojazd, którego powinienem się jak najbardziej obawiać, tym bardziej, że yy, gra nim bardzo dobry gracz, a no ten niszczyciel jest dość cięż-, dość twardy z przodu, o. Czyli albo strzelanie złotą amunicją, albo strzelanie po dolnej płycie. No i nasz Hetzer się schował. Staram się tutaj ogarnąć, co, co się dzieje na mapie, ale niestety wszystko poza moim zasięgiem, a przeciwnicy przede mną już zdążyli się pochować. Tu mamy S A U czterdzieści, ale za kamieniem.
Ilość, ilość fragów wyrównana. No tutaj mamy znaczną przewagę, bo siedemset H P jesteśmy w plusie, a na tym tierze siedemset to, to już jest znaczna różnica. No i co? No, czekam, być może jeszcze się coś wyświeci, ale tak jest poza, poza zasięgiem dostrzału. Następny też za kamieniem, czyli no tylko, tylko podświetlanie przeciwników. Mamy prawie tysiąc H P więcej. Tu chciałem sobie ustrzelić Stewarta, ale jest bardzo szybki i niestety nie mogę go trafić. Hercer schowany. O, jest S U osiemdziesiąt pięć B, rosyjski niszczyciel, zresztą bardzo, bardzo fajny pojazd. I takim oto sposobem nasi przeciwnicy mają jednego fraga więcej. Sytuacja no teoretycznie nadal wyrównana, ale jesteśmy, że tak powiem, w patowej sytuacji. Teraz, teraz tak naprawdę nie wiadomo, na co się zdecydować, czy, czy podjechać i świecić przód i ryzykować przyjęcie obrażeń, a tak naprawdę no, spoglądając na X V M, to zdawałem sobie tutaj sprawę, że, że w tej bitwie będę czołowym graczem, tak samo jak gracz z Hetzera w drużynie przeciwnej, przeciwnej także. Widzimy, jak tutaj kolega beztrosko artylerią sobie jedzie przez środek mapy. No, można i tak, kto mu zabroni. I teraz zastanawiałem się, co z prawą stroną, bo, bo przewidywałem, że M czterdzieści L i chiński H I H być może zjadą na dół, ale, ale tak jak mówię, nie byłem pewien właśnie o. Czyli pojawił się Stridsvagn M czterdzieści L. No i o, już, już jest po nim, a już jechałem w jego kierunku. Zresztą następna bitwa, którą wam zaprezentuję, to będzie właśnie tym Street. Z tego względu, że pojutrze zmienia się aktualizacja gry na dziewięć osiemnaście. Nie wiem, jak potem będzie z odczytywaniem tej powtórki, a ta powtórka z Stridswagena M czterdzieści też jest o tyle ciekawa, że jest to trzeci wynik serwera, także myślę, że, że warto by to było pokazać. No i co, posuwamy się tutaj pomalutku do przodu.
Staram się coś wyspotować, ale tak jak, tak jak widać, no nie bardzo tutaj udaje się coś zdziałać ciekawego i nasi przeciwnicy zdobyli już przewagę dwóch y, fragów i żeby było śmieszniej, wyrównali przewagę, którą mieliśmy w H P dość, dość mocną, czyli mieliśmy bardzo dużą przewagę, a teraz, teraz jesteśmy na równi z przeciwnikami. Teraz zastanawiam się, czy, czy jechać właśnie po tego Chińczyka tam do lasu. Zresztą zdawałem sobie sprawę, że w tym lesie będą i artylerie, i yy, jakaś kampa drużyny przeciwnej. Właśnie Chicha wyjechał mi pod, pod sam nos, to grzechem było go nie zdjąć. Tak mimochodem zrobiło się sześćset dwadzieścia obrażeń, czyli praktycznie drugie tyle, ile, ile H P ma ten pojazd, plus cztery i pół tysiąca W N osiem, co już jest całkiem ciekawym rezultatem. Zobaczcie, teraz mamy Wespę, który się tam czai na kogoś, ale w sumie mierzy w miejsce, gdzie nie ma nawet nikogo z naszej drużyny. Zeszło Wespę i teraz no, trzeba by było podjechać i zająć się tymi artyleriami, które tam są. I tak jak mówię, no ciągle zastanawiałem się, gdzie jest ten Hetzer, bo, bo przyjęcie od tego gracza piguły może się skończyć wycieczką do garażu. No, taki pojazd jak, jak mój, gdyby trafił z boku, to, to jest w stanie zdjąć mnie na jeden strzał, tym bardziej, że A dwadzieścia no nie ma ze specjalnie grubego pancerza, zdecydowanie lepszy jest czołg lekki T pięćdziesiąt, tam już tego pancerza jest więcej. Tutaj o, widzimy pierwszą artylerię, ale cofam się, niestety nie chcę ryzykować przyjęcia piguły. Chciałem zwiększyć dystans yy, z tego względu, że tu no, przewagą mojego pojazdu jest zasięg widzenia. Ja na tym pojeździe mam założoną optykę, lornetkę plus siatkę, jeśli, jeśli dobrze pamiętam, i zasięg widzenia tutaj jest ponad czterysta trzydzieści metrów, więc, więc bardzo dużo. I atu tego pojazdu jest to, że no, należy zwiększać dystans, czyli po prostu strzelać z pozycji niewidocznej przeciwnika. Su uciekło mi i po przeciwnej stronie mapy pojawia się Hetzer, który jedzie po nasze artylerię, co no tak jest bardzo mądrym posunięciem z jego strony, tym bardziej, że bitwa już jest w połowie. Zostało nam siedem minut do końca. O, no niestety za, za przyjazd nasze artylerię zapłacił wycieczką do garażu. Także sytuacja już jest bardzo komfortowa, można powiedzieć.
Zobaczmy, no matchmaking mówi, że mamy, X V M, przepraszam, mówi, że mamy osiemdziesiąt trzy procent szans na wygranie. O, tutaj coś mnie zaświeciło. Zadziałał szósty zmysł, no to, to co robimy? No zwijamy nogi zapas. O właśnie, piguła przyjęta w tyłek, pewnie zaraz poleci następna. No zwiększamy dystans i tu niestety, ale trzeba salwować się ucieczką. Mamy P Z trzy, który sobie tam stoi beztrosko i, i stoi sobie beztrosko. No to jak stoi sobie beztrosko, to go tam trochę odchudzę. Zwróćcie uwagę na to, że praktycznie każdy celny strzał to jest plus dziewięćset H P. No, w tej chwili dziewięćset, przepraszam, W N osiem. W tej chwili to już jest ponad dwanaście tysięcy. Tu znowu zostałem zaświecony. Markuję wyjazd na, na przeciwnika, ale, ale cofam się, no nie ma, nie ma sensu ryzykować, tym bardziej, że no przypuszczam, że wszyscy gdzieś tam się zaczaili w tych krzaczkach i wyjechanie im pod nos nie jest zdecydowanie dobrym pomysłem. Teraz kontrolnie, jak to często robię, będę sprawdzał, czy coś za mną, czyli mam szybki pojazd, oddalam się. Tak jak tu czekam na włączenie lornetki. Włączyła się lornetka i nic za mną nie jedzie. Mamy trzy do czterech pojazdów w drużynie przeciwnej i no w naszej drużynie S U osiemdziesiąt pięć B, no być może jest w stanie mi coś pomóc. Artyleria jest, jest bardzo słaba, więc tu nie nastawiam się na jakąś pomoc ze strony artylerii. A w drużynie przeciwnej po tych graczach tak naprawdę nie wiadomo, czego się spodziewać. No, są to gracze, którzy nie są jeszcze zbyt dobrzy, ale, ale już tam te parametry X V M mówią, że mogą mi spłatać jakiegoś figla. A tak jak wcześniej mówiłem, no, jestem tutaj jednym z, no, na chwilę obecną najmocniejszym graczem, czyli, czyli najskuteczniejszym, więc moja śmierć mogłaby się skończyć przegraną. Staram się tutaj podjechać do przodu. Zobaczymy, czy uda się coś wyspotować. Wyspotowałem. O, zostałem zobaczony, czyli przypuszczalnie mogę tutaj pigułę zebrać. O, właśnie zebrałem, ale zdjęcie tego P Z-a jednak, jednak się przydało. Artyleria bardzo blisko, co także przy trafieniu bezpośrednim skończyłoby się moją wycieczką do garażu. Mamy tysiąc dwieście zadanych obrażeń, dziewięćset osiemdziesiąt spota. Zostało trzy minuty trzydzieści sekund do końca, tak naprawdę bardzo mało. Trzy pojazdy do zdjęcia i moja drużyna no raczej nie bardzo mnie wspiera. Przeciwnicy Schowali się przypuszczalnie w, w tym zagajniku tam i, i także nie ma sensu wyjeżdż-, wyjeżdżać im pod samą lufę, no to próbuję to objechać z drugiej strony, zwiększam dystans i przyjedziemy z strony jak najmniej oczekiwanej dla nich. Idziemy tutaj, może ze środka uda się coś wyspotować. Niszczyciel pojechał, pojechał do góry, także nie wiem, czy, czy stamtąd byłby w stanie coś tutaj ustrzelić. Nie ma tutaj nic. <clears throat> A czas leci nieubłaganie. Mamy dwie minuty trzydzieści do końca. Staram się to objechać lewą stroną mapy, czyli tam pod osłoną tego zagłębienia będę się starał wdrapać do góry i, i coś wyświecić. No, no musi gdzieś coś być, a, a mój zasięg widzenia jest zdecydowanie najlepszy. I losowanie tutaj także było bardzo przyjazne dla mnie, bo wylosowało mnie na, na czwórki, czyli byłem, byłem na topie. Przy losowaniu na, na szóstkach mogłoby już nie być tak wesoło. O, i mamy właśnie półtorej minuta do końca. Stewart gdzieś tam za domkiem. I ustrzelili gracza w niszczycielu. Teraz staramy się tego Valentina ustrzelić. Wjeżdżam na kapa. No nie ma, nie ma co ryzykować. Zwróćcie uwagę na czas, który pozostał do końca bitwy i możliwość skapowania. Tak naprawdę w ostatniej sekundzie byłbym w stanie skapować, jeśli nie uda się zabić przeciwników i nie zostanę ja wyspotowany. No pierw Stuarta zdecydowanie, tym bardziej, że jest najszybszym pojazdem i mógłby mnie wyspotować. Strzelamy w ciemno, artyleria zeszła. Minuta do końca. Został Valentine, no na raz. A dla niego także udało się. Mamy dwadzieścia tysięcy czterysta czterdzieści trzy widocznego W N osiem, w garażu będzie więcej. Przejdźmy do wyników końcowych. I tak wyglądają wyniki końcowe, czyli mamy tak dwanaście wyspotowanych pojazdów, dziewięćset osiemdziesiąt cztery po spocie, tysiąc sześćset czterdzieści osiem zadanych obrażeń, uszkodzonych jedenaście pojazdów, osiem zniszczonych, odznaka mistrzowska, co przy tym wyniku raczej nie powinno dziwić. Mamy zwiadowcę, mamy służbę patrolową, high caliber, no tu także ta ilość obrażeń to zdecydowanie jest, jest największa. Mamy także specjalistę, przejdźmy tutaj. Tak jak mówiłem, tysiąc sześćset czterdzieści osiem obrażeń bazowego, expa tysiąc pięćset dwadzieścia siedem, tutaj było razy dwa za, za pierwszą bitwę. Różnica pomiędzy moim rezultatem a resztą drużyny jest no duża, powiedzmy tak, to, tak to ujmijmy. czterdzieści sześć strzałów, trzydzieści osiem trafień, trzydzieści cztery przebicia, yy, z powyżej trzystu metrów siedemset dwadzieścia sześć zadanych obrażeń i, i tak jak mówiłem wcześniej, no na chwilę obecną, czyli, czyli kręcenia tego filmiku, jest to szósty rezultat Cerbera pod, pod względem expa. Myślę, że bitewka fajna i no tak można grać lightem, nie zawsze wychodzi. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia w następnej części. Cześć Wam.